Dzień dobry, dzień dobry. 11 lutego. I jak tam, martwicie się o pszczółki? Bo ja to tak zastanawiam się, mimo że tu 200 kilo cukru poszło na te 13 rodzin, no prawie 200 kilo, to jednak przez tą głupią zimę człowiek się denerwuje troszkę czasem. Pomyślałem, że wpadnę zobaczyć, ile ciasta zjadł ten tam ul przed tym niebieskim. I może zobaczymy od spodu te dwa żółte, jak to tam wygląda i te z tyłu te odkłady. Bo tak tych odkładów nie jestem pewny. No i oczywiście mamy powałki przeźroczyste, więc też można coś tam zerknąć. Przed wyjazdem, przed chorobą, to już tam miałem jakieś przeziębienie. To podkładałem tutaj ciasta do niektórych uli na powałkę. Podejrzewam, że większość z nich nawet nie ruszyła. Chyba tylko gębalowa nie dostała, czyli ta krainka prima tutaj z brzegu. Więc no po prostu podejrzę tak tylko profilaktycznie, jak to tam wygląda. No i osypy tutaj z tej strony to też będzie łatwo podejrzeć. Także jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. Nie widać tu w sumie nic strasznego pod ulami. No, przypomniało mi się, że ja jeszcze danicę przecież pozamykałem rzeczywiście z 2 tygodnie temu. No tutaj jest jeszcze delikatny problem, bo jak widać ptaszki sobie siedzą i coś wydziobują. No to tam też może być jakiś tam problem z rodziną. No ale to podejrzewam, że osyp sobie wydziobują z kratki. Niestety. Zobaczmy sobie krainkę Primę. Co tutaj się dzieje. Widać, że pszczółki są wysoko. Tutaj 10 stopni widzę jest. Ale to jest kwestia powierzchni, a nie tego, co jest w środku. No zresztą widać po tym termometrze, że jest między 12 a 14. Pokarmu jeszcze coś tu jest do tyłu. Także tragedii nie ma. Ten problematyczny ul koło niebieskich. Zobaczymy, jak tu wygląda sytuacja. No ciepło to tu jest.
18. No tutaj jest czerw na pewno. Jeżeli tutaj powierzchnia ma taką temperaturę, to na dole na pewno jest czerw. Troszkę już wyjadły. Tutaj tak sobie zerkniemy tylko na dennicę. No bo tutaj mamy taki naturalny osyp warozy tam z ostatnich 2 tygodni. Nie wiem, może później sobie powiększę, ale no w tej chwili niewiele tu widzę. Być może mała waroza to jakoś tutaj słabo widoczna. Później sobie powiększę w domu, to zobaczę. A tutaj jeszcze mniejszy osyp. Tutaj widać, rodzinka do tyłu jeszcze nie doszła zbytnio. Bo tutaj jak widać to z brzegu no już coś jedzą, nie? Z tyłu. Tutaj jeszcze nie. No i dobra, i mamy dwa żółte ule. Tutaj osyp z 2 tygodni. Jak widać, no jest tu coś nieciekawego. Parę sztuk jest. A w drugiej rodzince widać, że są już z tyłu delikatnie. Ale tutaj z kolei warozy nie widzę. Jeszcze sobie zerkniemy tutaj w tych ulach, jak tu sytuacja wygląda jeśli chodzi o ciasto. O, zdziwiony jestem, muszę przyznać, bo tu myślałem, że nie biorą jeszcze ciasta. Dobra. I drugi ul. To jest jeszcze mniejsza rodzinka. Tutaj widać, że nie ma pobierania ciasta. No dobra, ok. No to jeszcze w tym pierwszym kontrolnie sprawdzimy, jaka tu jest temperatura, bo tam na rękę to wiadomo, że się wydaje, że jest ciepło. No tu słuchajcie, jest 20, czyli tu się zaczęło też czerwienie. No okej. No tutaj możemy jeszcze otworzyć, zobaczyć, co tu się dzieje. Że ciasta nie pobierają. No troszkę osypu jest. Zobaczymy, co na ramkach.
No, obejrzałem sobie filmik, tam słabo trochę wyszło, bo wiadomo, że aparat w telefonie jest z jednej strony, zapomniałem o tym, pokazując ramki od spodu, ale tutaj jest trochę za duży hałas w tym ulu. I to jest chyba problem na dzień dzisiejszy. Być może jakiś problem z matką, albo coś tu ich niepokoi. No w tej chwili ptaki już ich raczej nie niepokoją, bo mają no, zamkniętą dennicę, tak? Więc to jest taki plus. No zobaczymy, no może kiedyś będzie ten dzień, że będzie można zajrzeć, bo na razie to od 1 stycznia ja niestety tutaj do tych uli nie mogę zajrzeć. To już jest blisko półtora miesiąca. Powoli zbliża się jakieś ocieplenie. Mam jakieś plany związane z wtorkiem bądź też czwartkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ma być plus 7 i słońce. No dobra, tak na szybkiego sobie zerkniemy na wkładki. Jak to tu wygląda? No, jakaś tam jedna waroza, druga. No, tragedii nie ma. O, tutaj z przodu są. O proszę. W którym tu ulu były z tyłu? Chyba w tym. O nie, tu są z prawej strony. Też tutaj nie widać za wiele. No i tu też są z prawej strony. No dobra, no jeżeli coś zgryza, to znaczy, że przyjmujemy, że jeszcze żyją, tak? Tutaj chyba nie było podkładane ciasto, nie pamiętam. Chyba w tym ostatnim było podkładane, ale mamy za to wkładki przeźroczyste, więc można zerknąć. No i bardzo ładnie. I temperatura 10, no tam jakieś 11. Czyli tutaj tak wygląda bezczerwiowo chyba. Tu rodzinka zwana przeze mnie chorą. No bardzo ładnie, również ta sama temperatura. To nawet nie muszę przyrządu brać, ale one tu bardzo ładnie zimują, zobaczcie.
Nie wiem, czy na ostatniej są. Zobaczę sobie w domu. A na pierwszej, no też nie widzę kropelki, tu są wody niestety. Ale jest pięknie. No i tu jesteśmy za zielonym. Tu było podkładane ciasto, bo było dużo pszczół u góry. Niestety ciasto podłożyłem odwrotnie, ale widać, że jest kółeczko, także jest wyjedzone. No i temperatura zbliża się do 18. Sądząc po ruchach pszczół i po temperaturze, to tutaj coś się dzieje. No dobra, i to chyba tyle, co dzisiaj możemy tutaj zerknąć. Niestety więcej się nie da z uwagi na temperaturę. Z tego ula przed niebieskim wylatuje, widziałem już ze dwie pszczoły wyleciały. Być może na swój ostatni lot, bo to tam jest rotacja jednak tych pszczół, bo tam czerwienie nie przestało, nie przerwało się na zimę, także nie ma się co dziwić też. No tutaj jest, w tym koliberku jest trochę za duży hałas, także coś jest nie tak w tamtym miejscu. Ciasto jest pobierane w tym ulu przy niebieskim, tam za zielonym. No a skoro jest ciasto pobierane i pszczelarz zamknął dennicę tam z 2 tygodnie temu i położył filc u góry, taki delikatny, ale położył. No to nie dość, że stworzył złudzenie pożytku, to jeszcze stworzył złudzenie cieplejszej temperatury. Więc nie ma się co dziwić, że matki również pewnie zaczęły składać jajka. Jest to jakiś problem w kontekście mrozów w drugiej połowie lutego, bądź też na początku marca. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Z jednej strony się cieszę, że tutaj u mnie akurat w północnej Polsce przez ostatnie półtora miesiąca było zimowo. Po prostu pszczoły raczej nie miały możliwości latania. Dopiero 2 tygodnie temu, nie pamiętam, albo tydzień temu dostały te dennice, nie pamiętam kiedy to byłem. Chyba 2 tygodnie temu. Przed tymi mrozami, które były tam dochodzącymi do -8. No i przed moim wyjazdem do Pszczelej Woli, później jakaś tam choroba. No a propos Pszczelej Woli, no to jeżeli ktoś mnie słucha i ma możliwość, to ja proponuję skorzystać. To jest niesamowita skarbnica. Oczywiście książek nakupowane. W tej chwili czytam książkę Anatomia i fizjologia pszczoły miodnej, napisaną przez dwie panie. Z jedną z tych pań miałem okazję rozmawiać.
No to książka jest niesamowita po prostu. To jest zespół ludzi, którzy jako jedyni na świecie potrafią utrzymać przy życiu otwartą pszczołę i dogłębnie ją zbadać. To, co jest w tej książce opisane, to się po prostu zwykłemu człowiekowi w głowie nie mieści. Mam wiele ciekawostek z tej książki, tak sobie wymyśliłem, że coś tam wkleję, stworzę jakiś filmik, ale jakoś tak no, nie przychodzi mi to z łatwością. Ale może się w końcu zbiorę, bo są różne ciekawostki odnośnie omdlenia matek, odnośnie no wszystkiego. Także być może się zbiorę i będzie w jakimś tam kolejnym filmiku. No to cóż, to teraz to ja życzę już wszystkim cieplejszych dni, stuprocentowych zimowli, chociaż u mnie nie jestem przekonany, czy będzie stuprocentowa. I wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. No i tutaj najważniejsze drzewo marcowe dla pszczół. Jak widać, jeszcze nic tu nie ruszyło. Jest to wierzba. No i nie widać, żeby tu były jakieś pąki. Także jeszcze jest czas. Chociaż ja w tym roku kupiłem troszkę też mąki sojowej odtłuszczonej. Z czystej ciekawości, bo jestem bardzo ciekaw, jak pszczoły będą ją pobierać. Także z pewnością będziemy tu sobie patrzeć na te tematy. No ale wierzba to jeszcze daleko, daleko.